Opowiedziałeś nam, Rafale, jedną z twoich niesamowitych historii, która dotyka Bożego działania, Bożych cudów. Przyszła chyba pora, żeby cię nieco bliżej przedstawić. Nie możemy pominąć, nie możemy, nie chcę pominąć tego, tej, tego aspektu. Powiedz, a na co dzień jesteś,
Pastorem.
na co dzień jesteś pastorem w jakim kościele?
W Kościele Bożym w Chrystusie. W zborze takim lokalnym w Warszawie.
W Warszawie. Ile razy byłeś na Ukrainie?
Osiem razy.
W przeciągu jakiego czasu? Jak?
No to już jest rok czasu.
Rok czasu.
Mhm.
Osiem razy w przeciągu roku, czyli dosyć intensywnie.
Mhm.
Jeździsz do jakiejś konkretnej miejscowości, czy do wielu miejscowości? Jakie to były miejsca, jeśli mógłbyś się podzielić?
Mhm. Byłem w wielu miejscowościach. Pierwsze wyjazdy były do miasta Równe i Tarnopol, czyli bardziej na zachodniej Ukrainie. Kolejny wyjazd był już do Charkowa. Charków to jest takie drugie co do wielkości miasto na Ukrainie, wielkości porównywalnej do Warszawy. Na wschodniej części, bardzo blisko granicy z Rosją, od, od wschodniej części. Byłem też w miastach z pomocą, tak konkretnie to w Połtawie, w Kropiwnickim, też do takich małych miejscowości w rejonie kijowskim. Więc tych miast, myślę, że takich, które regularnie jeździłem z pomocą, myślę, że co najmniej z kilkanaście. A łącznie mam takie poczucie, jakbym zwiedził całą no, zachodnią, centralną i wschodnią Ukrainę. Nie byłem w zasadzie tylko na południowej części Ukrainy.
Wiemy już, że jeździsz tam z pomocą humanitarną, tak? Co wozicie? Jakie jest zapotrzebowanie? Co tam się mieści w tych samochodach?
Mhm. To bardzo się zmienia w czasie. Takie stałe rzeczy to na pewno artykuły spożywcze, artykuły, artykuły jakiejś takiej higieny, jak mydła, szampony, proszki, ale też i był taki okres, na przykład ostatnim razem, kiedy zawieźliśmy wiele ubrań ciepłych, jak również rzeczy takie jak latarki, generatory prądu, ale też był taki czas, kiedy woziliśmy paliwo, dlatego że był okres, nie pamiętam jak długo, ale myślę, że około może nawet miesiąca, kiedy no w całej Ukrainie no był dra- dramat, jeżeli chodzi o paliwo. W zasadzie jadąc przez całą Ukrainę, kilka stacji widziałem, na których było paliwo, ale też i tam były ogromne kolejki, więc nie było gwarancji, że to paliwo otrzymamy. Dlatego no jakby zawczasu tankowaliśmy do dodatkowych, tak, tak, ale do dodatkowych zbiorników to paliwo.
Do pełna pewnie też.
w Polsce po to, żeby móc po pierwsze dojechać na miejsce i wrócić, ale również i w miarę możliwości zostawić trochę tego paliwa no, tam na miejscu.
I do kogo, powiedz, docieracie? Kto tam jest na końcu jako odbiorca tej pomocy?
<clears throat> Takim pośrednikiem pomiędzy mną a tymi właściwymi odbiorcami są po prostu, najczęściej to są pastorzy lokalnych kościołów i oni już później tą pomoc rozwożą albo przekazują, no tak jak na przykład w Charkowie, no to w dużym mieście, gdzie jest mnóstwo uchodźców, ale też i rozwożą po małych wioskach, do których no taka duża jakby pomoc humanitarna nie dociera, więc to oni tak naprawdę docierają do tych poszczególnych ludzi, często bardzo ubogich i bardzo w podeszłym wieku, dlatego że większość młodzieży, takie moje jest przynajmniej wrażenie, czy wiele ludzi młodych wyjechało z kraju lub na teren zachodniej lub centralnej Ukrainy. Natomiast ci, którzy są na wschodzie, no to w większości, myślę, znaczącej to są raczej ludzie w podeszłym wieku. Przynajmniej to, co ja obserwuję.
Mhm. Czyli czy ja dobrze rozumiem, że tak naprawdę ta wasza pomoc trafia do osób indywidualnych, tak? Czy tam są też w tle, z tyłu jakieś instytucje, którym pomagacie?
Zdarza się, że jakieś niewielkie rzeczy również przekazujemy instytucjom, w sensie kościołom, ale to są rzeczy, które służą raczej do pracy właśnie z ludźmi, jak na przykład różne takie materiały do pracy z dziećmi, dlatego że te lokalne kościoły organizują zajęcia dla dzieci, gdzie jest dużo radości, dużo zabawy. Tak dla przykładu ponad chyba tysiąc takich balonów zawiozłem do tego, do robienia zwierzątek z tych balonów.
Mhm. Czyli balony, wojna, właściwie wydawałoby się po co, ale rozumiem, że jest to potrzebne, konieczne wręcz, tak?
Tak. Mhm. Myślę, że dla takiego elementu, nazwijmy to zapomnienia o tej traumie, czy jakiegoś oderwania, myślę, że ta zabawa i ta radość, która jest sprawiana dzieciom, myślę, że jest bardzo istotna.
Mhm. W przypadku dzieci, prawda?
Także takie jakieś pojedyncze wspieranie robimy, natomiast co do zasady przekazujemy tą pomoc dla kościołów, które później dystrybuują już do konkretnych pojedynczych ludzi. W zwrocie mamy później zdjęcia z tej dystrybucji. Czasami bywało, że miałem taką możliwość jakby uczestniczyć w jakiś sposób w tej, czy, czy przyglądać się tej dystrybucji już bezpośredniej. Jest też jeden ośrodek, on nazywa się Life Center. Jest to ośrodek, który się opiekuje kobietami będącymi w ciąży w takim kryzysie. Ten kryzys polega na tym, że z powodu tej ciąży, z jakichkolwiek bądź jakby okoliczności, Rodziny odwracają się od tych kobiet, oczekując na przykład, żeby kobieta dokonała aborcji. Jeśli kobieta decyduje się jednak utrzymać tą ciążę, no to pozostaje sama. I to, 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 ten ośrodek Life Center opiekuje się i wspiera jakby te kobiety, no, dodając i pomoc psychologiczną, ale też i właśnie materialną. Więc wiele rzeczy zawieźliśmy do tego ośrodka, które były pomocą i dla matek w ciąży, jak i dla niemowlaków, które później się rodziły.
Czyli rozumiem, że to jest właściwie taka instytucja podobna do naszych domów samotnej matki. To pewnie funkcjonuje na podobnych zasadach.
To znaczy te, te kobiety tam nie nocują, jakby nie, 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 nie mieszkają, ale raczej mają taką pomoc, no mówię, materialną, szerokiego asortymentu, bo i pieluchy i dla dzieci, i jedzenie dla dzieci, ubranka, ale też i ubrania właśnie dla kobiet w ciąży. Wiele na przykład biustonoszy dla kobiet karmiących tam zawiozłem i bardzo sobie cenili te, te z Polski przywiezione rzeczy, ale też i łóżeczka takie turystyczne i wiele tego typu rzeczy.
Mm. Czyli rozumiem, że dostajesz jakąś listę z zapotrzebowaniem, dokonujesz zakupów w Polsce najczęściej i przywozisz konkretne towary, które były zgłoszone, tak?
Dokładnie. Mhm.
Które były ci zgłoszone.
Dokładnie. Mhm.
To rzeczywiście tak się domyślam, że ułatwia tą wzajemną współpracę bardzo. A powiedz, a jak wygląda w ogóle to codzienne życie na Ukrainie? Bo mówisz, że przemieszczałeś się, że przejechałeś właściwie no, dosyć dużą część Ukrainy. Jakie są twoje spostrzeżenia jako osoby, która była tam na miejscu?
Mhm. Na pewno w ciągu tego roku dużo się zmieniło, także te odczucia są różne w różnym momencie jakby okresu czasu. Na początku to, co bardzo rzucało mi się w oczy, to było wiele takich na ulicach billboardów zachęcających do takiej postawy patriotycznej, do walki przeciwko wrogowi wspólnemu. Widziałem szczególnie na tej zachodniej Ukrainie wiele flag ukraińskich, no, wywieszanych na domach w różnych wioskach, miejscowościach.
Czyli taka mobilizacja patriotyczna.
To dosyć mocno, tak, tak. Ale też i te blokady, to oni nazywają to blokpostami, czyli żołnierze stoją przy wjeździe, wojska, a czasami może i cywile, którzy weryfikują dokumenty, paszporty, sprawdzają, Weryfikowali czasami samochody też, też godzina policyjna. To, to wszystko szczególnie przez pierwsze miesiące, powiedzmy do pół roku działań wojennych było bardzo mocno odczuwalne podczas jazdy tam. Natomiast w tej chwili w zasadzie tylko na tereny, kiedy jadę do Kupiańska, to jest jakieś trzydzieści kilometrów od granicy rosyjskiej. To jest teren, który był przez pięć miesięcy pod okupacją rosyjską, we wrześniu wyzwolony. Tam, tam jeszcze zdarzają się takie właśnie kontrole wojskowe, może ze względu na potencjalnych dywersantów, którzy tam mogli zostać. Natomiast w większości już jakby tutaj się to zmieniło. Myślę, że bardzo tak widziałem, że społeczeństwo się jednoczyło w takich sytuacjach bardzo trudnych, jak na przykład pod koniec ubiegłego roku, kiedy były ogromne problemy z prądem. Przykładowo cztery godziny był prąd i później następowały sześć godzin bez prądu. Myślę, że dla nas Polaków to troszeczkę może pamiętamy to za czasów komunistycznych, jak to bywało, ale powiem szczerze, że <clears throat> taka przesiadka w takie miejsce, w taką rzeczywistość, no była, mimo że ja wiedziałem o tym, o tej całej sytuacji, dla mnie samego była dosyć takim, no, jakimś, jakimś wyzwaniem, kiedy człowiek nie wie, czy może pójść do toalety bez komórki, czy musi iść z komórką, żeby cokolwiek zobaczyć, żeby jeść, no to też trzeba sobie jakoś poświecić, trzeba unikać wind, bo może się okazać, że wejdę do windy, nagle nie będzie prądu. <clears throat> Natomiast to, co mi, to, co widziałem w tym społeczeństwie ukraińskim, że mimo tak trudnej sytuacji, szczególnie właśnie dotyczącej tego prądu, brak prądu wiązał się na przykład z brakiem wody, brakiem ogrzewania. To w zależności od tego, jak te domy były uzależnione od prądu, no to takie były konsekwencje. Mimo tego wszystkiego naród ukraiński no, przetrwał, to znaczy ludzie nie wyszli na ulicę, nie protestowali przeciwko no, władzom wobec tej całej sytuacji, ale raczej mają taką determinację i to widziałem wśród tego społeczeństwa, że mają ogromną determinację, że nie chcą być zniewoleni znowu i że są gotowi no, zapłacić tą cenę poświęcenia, którą, którą trzeba zapłacić. Myślę, że też to, co było takie bardzo gdzieś dotykające, to szczególnie te wschodnie tereny. Widziałem tam naprawdę wiele ubóstwa.
Dużo zniszczeń? Jak to wygląda?
Tak, no na przykład w takim Kupiańsku, to powiem o swoich wrażeniach, ale kiedy ja jechałem przez to miasto, miasto bodajże kilkadziesiąt tysięcy mogło mieć mieszkańców, moje takie wrażenie było, że jakieś pięćdziesiąt procent miasta jest zniszczone.
No to robi naprawdę takie wstrząsające wrażenie, wielkie dziury w moście na przykład, przez który tylko można pieszo przejść. Bardzo, szczególnie tereny właśnie wokół przeprawy takiej mostowej, no ogromne zniszczenia, całe ulice, dom po domu zbombardowane. I też pustki, które tam, szczególnie w tym Kupiańsku widziałem, na ulicach brak samochodów, pojedynczy tylko ludzie, gdzie później kontrast taki z Charkowem czy z innymi miastami no jest duży. Tak jakby życie po prostu wyszło jakby z tych miejscowości. To jest dosyć takie wstrząsające na pewno wrażenie.
Powiedziałeś w tej pierwszej części naszej rozmowy, że masz żonę, masz dzieci też, tak? Jak oni się zapatrują na te twoje wyjazdy? Nie martwią się o ciebie? Puszczają cię w ogóle?
Mam trójkę dzieci, żonę. Wkrótce mi się wnuk, wnuk lub wnuczka urodzi. Pamiętam, że kiedy podjąłem w swoim sercu decyzję, że chcę jechać pierwszy raz na Ukrainę, miałem taki znak zapytania, co na to powie moja żona. Ona jest córką żołnierza zawodowego.
A, to wiele tłumaczy, <laughs> tak sądzę.
Jest też mistrzynią Polski w kickboxingu. Więc kiedy zadałem jej to pytanie, troszeczkę z jakąś tam niepewnością ona się uśmiechnęła i powiedziała, że no jeśli mam przekonanie i chcę, to jak najbardziej mogę jechać. Natomiast z czasem, w zależności od intensywności tych wypraw, no, zgłaszała jakieś takie, nazwijmy to protest, bo kiedy wyjeżdżam, zwykle to jest kilka dni, ale też i przed tym wyjazdem no jest to kilka dni pracy, którą muszę włożyć w przygotowanie, w przygotowanie się do wyjazdu, więc to wszystko zabiera no, mnie jako osobę z domu, więc chyba bardziej pod tym kątem. Natomiast raz na jedną z wypraw udało mi się ją namówić, także byliśmy razem, dojechaliśmy do Charkowa. Także też widziała po drodze te wszystkie szczegóły, jak to wygląda, poznała tych ludzi, poznała te emocje, problemy, które się <laughs> wiążą czasami z takim wyjazdem. Także myślę, że jesteśmy w jedności w tym.
I ma na pewno lepsze wyobrażenie, co tam cię może czekać, co tam cię spotka.
Dokładnie. Mhm.
To wyobrażam sobie, że to ma pewne przełożenie na to, jak cię traktuje i jak traktuje tą twoją misję.